Witam Was! Y, otóż y, dzisiaj pokażę Wam y, taki hack na zdobycie jakiegokolwiek przedmiotu, na przykład takiego pistoletu albo czego tam. Otóż, jak mamy ten trzy D printer w tech, podchodzimy do tego, klikamy E i trzy D printer klikamy <clears throat> i otóż pojawia nam się takie okienko y, i w tym, y, gdzie mamy ten skan, w tym okienku klikamy sobie i wybieramy przedmiot, jaki chcemy, jaki chcemy. Tak. Na przykład położę sobie frozen bar. Yy, nie klikam scan, tylko zostawiam to tutaj i klikam escape. Dałem jedną, a na dole pojawił się pasek, że frozen bar dwa. Dostałem dwa frozen bary, widzicie? dwanaście. I tak można sobie zhakować ile się chce tego. Na przykład zhakowałem sobie z roboty crafting table. No i mam teraz dwa roboty crafting table. I co ja z tym zrobię? No, więc jakby komuś się spodobało, proszę zostawiać łapki w górę. Dziękuję za nagranie. Cześć, pa.